Witam w kolejnym odcinku RG załoga. Już się powoli przygotujemy do żniw. Kombajn już złożony, cepy wymienione. Kilka jest popaspawanych cepów i dwa są nowe.
Świat 80. lat. Każdy chciał jak Limahl być. Każdy słuchał Human League. Czy pamiętasz smak 80. lat? Czy pamiętasz styl, który mocny wtedy był? Dzisiaj taki brak.
Co się kurwa stanęło? Awaria.
Oh, heartache. Here comes heartache. Making love for him was fun. He never needed anyone. Oh, heartache. Here comes heartache. Strangers by night, be strangers tomorrow. 'Cause deep in the night.
Bo będziemy naprawiać awarię przyczepy. Będziemy wymieniać na koło. To tutaj.